Niezbyt gościnne okazały się zawodniczki UKS-u Jedynki. Podopieczne trenera Aleksandra Klimczyka bardzo korzystnie rozpoczęły rywalizację o prymat w grupie pierwszej drugiej ligi piłki siatkowej kobiet. W sobotę i niedzielę aleksandrowianki przed własną publicznością rozegrały dwa mecze z Jokerem Mekro Świecie. Drużyna gości po rundzie zasadniczej zajęła czwarte miejsce w tabeli. W obu spotkaniach wyższość gospodyń nie podlegała żadnej dyskusji i tylko w drugim secie pierwszego meczu przyjezdne nawiązały wyrównaną walkę. Sobotnie spotkanie rozpoczęło się od skutecznych ataków Karoliny Michalkiewicz i Mai Motylewskiej. Przy stanie 4-2 w polu zagrywki stanęła Katarzyna Buchalska, która bardzo silną zagrywką z wyskoku zdobyła dwa punkty. Jak się później okazało, była to dopiero zapowiedź fenomenalnej gry w wykonaniu atakującej UKS-u. Kiedy gospodynie prowadziły już 10-4, drużyna Jokera poderwała się do walki, zdobywając 3 punkty pod rząd. Mimo usilnych prób nie udało się zniwelować przewagi do mniej niż 4 punktów. Siatkarki jedynki nie dały przeciwniczkom chwili wytchnienia. Punkty zdobywane były z każdej możliwej pozycji, z odbioru, ataku i bloku. W końcówce, po dwóch atakach Eweliny Ryznar, rywalki opuszczały boisko przy stanie 25-15. Jeżeli w opisywanym spotkaniu można mówić o wyrównanej grze, to tylko w przypadku drugiego seta. W pierwszej części kibice oglądali zarówno asy serwisowe, jak i zagrania autowe. Walka toczyła się punkt za punkt. Trzy skuteczne ataki zaliczyła Marlena Mieszała. Również gra w bloku pokazywała, jak duża różnica klasowa dzieli obie drużyny. Pomimo tego Joker walczył do końca. Przy przewadze UKS-u 19-15 wydawało się, że również ta odsłona spotkania skończy się bardzo szybko. Ambitna postawa zawodniczek ze Świecia doprowadziła do remisu 24-24. Nie zrobiło to jednak większego wrażenia na aleksandrowiankach. Skuteczny atak Kasi Buchalskiej oraz as serwisowy Karoliny Michalkiewicz i po emocjonującej końcówce wygrana 26-24. Trzeci set to prawdziwy pokaz siły, opanowania i doświadczenia. Do stanu 13-12 gra toczyła się punkt za punkt. Wtedy też w polu zagrywki ponownie pojawiła się Katarzyna Buchalska, rozpoczynając prawdziwą gehennę Jokera. Zawodniczka jedynki zagrywała jak w transie, zdobywając kolejne asy serwisowe lub w najlepszym przypadku dla gości całkowicie odrzucając ich od siatki. Przeciwniczki były całkowicie bezradne. Nawet jeżeli udało się przebić piłkę z powrotem, to tylko po to, aby aleksandrowianki mogły zdobyć punkt efektownym atakiem. Zagrywająca zmieniła się dopiero przy wyniku 19-12. W trzecim secie rywalki zdobyły tylko 14 punktów, a UKS odnotował kolejną w tym sezonie wygraną bez utraty seta. W niedzielę pomimo wczesnej pory kibice szczelnie wypełnili halę przy Alei Wyzwolenia. Już dwa pierwsze skuteczne ataki kapitan Mai Motylewskiej pokazały, że spotkanie nie potrwa długo. Podobnie jak dzień wcześniej podopieczne trenera Klimczyka dominowały w każdym elemencie gry, wygrywając kolejne sety do 21, 18 i 17, a całe spotkanie 3-0. Tym razem, oprócz wszystkiego dobrego z soboty, na szczególne podkreślenie zasługuje gra siatkarek jedynki w bloku. Drugi mecz pokazał również, co znaczy zgranie zespołu. Coraz lepiej wygląda współpraca rozgrywającej Judyty Szulc z koleżankami z drużyny. Można było to zaobserwować zarówno w przypadku ataków ze skrzydeł, jak i coraz efektowniejszych akcji ze środka boiska.
Również gra w defensywie jest coraz skuteczniejsza. Sylwia Korzycka wspólnie z Karoliną Michalkiewicz przy przyjmowaniu piłek wielokrotnie udowodniły, że prawa fizyki można interpretować według własnego uznania. Trener Aleksander Klimczyk w obu spotkaniach korzystał z tej samej siódemki zawodniczek i tylko na drobne fragmenty wprowadzane były zmienniczki. Po dwóch pewnych zwycięstwach już tylko jedna wygrana nad Jokerem pozwoli cieszyć się z awansu do drugiej fazy play-off. Zawodniczki jedynki przed tą szansą staną już 19 marca w Świeciu. W drugiej parze pierwszej grupy po trzech spotkaniach Pałac 2 WSG Bydgoszcz prowadzi w rywalizacji z Budowlanymi Toruń 2-1. 22 marca rozegrany zostanie kolejny mecz w Bydgoszczy, który może zdecydować o awansie do kolejnej fazy.